Mił Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego Amen. Zdroweś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa, i w Jezusa Chrystusa, Chrystusa, Syna Jego jedynego, jedynego Pana naszego, naszego, który się począł z Ducha Świętego, Narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod ponskim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Stąpił do piekieł, trzeciego dnia z martwych wstał. wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, obcowanie, grzechów odpuszczenie, odpuszczenie ciała zmartwychwstanie, żywot, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Fl miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna twojego a pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny. Ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej para męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy tobie. Jezu, ufam tobie. tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy łączą się z nami. W tej modlitwie ze swoich domów. Dziękujemy iskrze Bożego Miłosierdzia, która rozpowszechnia modlitwę koronką do Bożego Miłosierdzia. Pozdrawiamy też wszystkich chorych, pamiętamy o Was w codziennej modlitwie. A teraz wysłuchajmy słów z Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny, numer 1123. O jak słodko mieć to w głębi duszy, w co Kościół wierzyć nam każe. Gdy dusza moja zanurzona jest w miłości, to najwięcej zawiłe kwestie jasno i prędko rozstrzygam. Ona jest tylko zdolna przejść nad przepaściami i przez wierzchołki gór. Miłość, jeszcze raz miłość. Przed tak wielkim sakramentem. Upadajmy wszyscy wraz, niech przed nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte. Niech dopełni wiara w nas, Bogu Ojcu i Synowi, chod po wszystkie nieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi. Chym tryumfu dzięki czci, a równemu im duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże Ty w najświętszym sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.